Dzień dobry, dzień dobry. Czy mnie w ogóle słychać? Prosiłabym o komentarz. Słychać mnie? O, super. Super. Widzę komentarze, widzę swój ekran, także wszystko działa tak, jak powinno być. I mam nadzieję, że więcej osób w trakcie przyjdzie, a ja już zacznę swój temat Skok na głęboką wodę, a pewność siebie. Nazywam się Alicja Nowogrodzka, jak Brama Grodzka. Na początek chciałabym podkreślić, że nie jestem żadnym psychologiem, ani jakimś instruktorem od nauki pływania. Chciałabym podzielić swoją wiedzą i mam dla Ciebie dobrą i złą wiadomość. Zła wiadomość jest taka, że nie rodzimy się z pewnością siebie. Dobra wiadomość jest taka, że z wiekiem to nabywamy. I im więcej doświadczamy, tym lepiej sobie radzimy z różnymi zadaniami. I chciałabym wyjaśnić, dlaczego wybrałam taki temat. Chodzę często do Empiku i bardzo często widzę jakieś tyle tych poradników na temat pewności siebie. I tak pomyślałam sobie, no kurczę, na co dzień nie widzę wcale aż tyle osób, żeby byli tacy pewni siebie, żeby wierzyli we własne możliwości. Dlatego pomyślałam o takim temacie. I przedstawię, moment, bo jeszcze sprawy organizacyjne nie powiedziałam. Jak mówię niewyraźnie, albo za szybko, albo za powoli, to bardzo proszę pisać, że albo wolniej, albo szybciej, albo no szybciej to nie. Wolniej albo powtórz. To będę wiedziała, bez problemu powtórzę. Okej. I teraz przedstawię swoją listę 5 rad, jak skoczyć na głęboką wodę i zbudować swoją pewność siebie. Wytłumaczę, jak ja rozumiem, co to znaczy niepewna siebie osoba. Niepewna siebie osoba to jest taka, że nie wierzy we własne możliwości. Ten to samo siebie blokuje przed różnymi działaniami, przed jakimś podjęciem decyzji czy ryzyka. Okej, to wyjaśniłam. Dobra, to zaczynamy z listą 5.
skoków na głęboką wodę. Pierwszy skok. Zadbaj o dobrą komunikację. W moim odczuciu pewna siebie osoba wierzy, że dobra komunikacja to postawa. Chodzi mi o to, że jak zaczynamy z kimś rozmawiać i mówimy o jakichś swoich potrzebach, o jakichś swoich problemach, to ja wierzę w to, że pewna siebie osoba umie to zwerbalizować i ma świadomość taką, że z góry nic nie jest oczywiste. Na przykład dla mnie może być coś oczywiste, ale dla drugiej osoby niekoniecznie. I ważne jest, czasami można więcej powiedzieć, dłużej coś przekazać, ale ważne, żeby druga osoba rozumiała, co mamy na myśli. I przykładem idealnym dla mnie jest podczas konferencji. Bardzo często osoby niesłyszące tak się wstydzą poprosić jakiegoś prelegenta, żeby jakoś inaczej mikrofon trzymał, żeby było widać usta, żeby, nie wiem, wolniej mówił, albo żeby inaczej coś powiedział, albo jakieś słowo wyjaśnił, bo ten to jakieś niezrozumiałe jest słowo. I moim zdaniem pewna siebie osoba potrafi zadbać o swoje potrzeby. Potrafi normalnie powiedzieć, przepraszam, czy możesz trzymać inaczej mikrofon, czy możesz powtórzyć, czy nie wiem, otoczenie troszkę zmienić, czyli rozjaśnić, no bo często prezentacje są takie, że dobrze widać prezentację, a bardzo słabo widać osobę. A bardzo często osoba niesłysząca wspomaga sobie czytaniem z ust. I dobra komunikacja oznacza też to, że adekwatnie reagujemy na jakieś sytuacje, czy na jakieś pytania, czy na jakieś informacje. Ok, pierwszy skok już mamy za sobą. Teraz drugi skok. Nie bój się odmawiać. Bardzo dużo rzeczy nie wypada. Nie wypada odmawiać, nie wypada powiedzieć nie, nie wypada pytać, nie wypada przerywać, nie wypada tak się ubierać, nie wypada w takim wieku rzeczy robić. Nie wypada nosić turban, nie wypada przerywać, nie wypada mieć dwóje na świadectwie, nie wypada mieć brudne okna, nie wypada zrywać z kimś kontakt, nie wypada dziecku odmawiać, nie wypada pójść do psychologa, nie wypada babci odmawiać drugą dokładkę obiadu, nie wypada chwalić się sukcesami, nie wypada ponosić swoje porażki. Nie wypada popełniać błędy, nie wypada nosić turban, nie wypada z lekarzem podyskutować na temat swojego leczenia. Nie wypada odmówić swojego przyjścia na ślub czy na czyjeś urodziny. Nie wypada bardzo dużo rzeczy robić, aż mnie głowa od tego boli. Nie wypada wiele rzeczy robić. Ale zadajmy inne pytanie. Czy wypada samego siebie wykańczać? O to nikt się nie zapyta. Wypad, nie wypada. Tak, najlepiej to wyrzucić takie słowo nie wypada. Na wypada. Wypada zadbać o siebie, wypada odpoczywać, nie wypada nie przyjść na czyjeś urodziny, jak mam kiepski dzień. I pewna siebie osoba jest świadoma, że nie jest robotem, jest tylko człowiekiem i potrzebuje odpoczynku, potrzebuje postawić sobie granice. Trzeci skok. Rzuć sobie wyzwanie. W moim odczuciu pewna siebie osoba wie, że błędy są najcenniejszą lekcją, bo w krótkim czasie wyciąga najwięcej lekcji i najwięcej informacji. Ale chodzi mi o to, na moim przykładzie to opowiem. Nigdy nie robiłam konferencji. Byłam studentką, spotykałam się z grupą znajomych osób i pomyśleliśmy, o, zrobimy konferencję. Ale kompletnie nie wiedzieliśmy, jak to się robi. W ogóle mieliśmy taki skok na głęboką wodę, bo wiedzieliśmy, że wiele rzeczy się nauczymy. Przykład. Negocjacje z restauracjami, negocjacje z hotelami, ustalanie programu prelekcji, ustalanie wszystkich szczegółów. To masa czasu zajmuje, ale przez ten czas bardzo dużo się nauczyliśmy. I bardzo mi się podobało, że tak dużo się nauczyliśmy, że potem w ogóle nas to nie przerażało. Wiedzieliśmy, jak to się robi. Mieliśmy z tego frajdę. Mieliśmy taką bardzo fajną przestrzeń, bo wiadomo, w pracy to już lepiej mieć taką wrobioną pewność siebie. A tak na konferencjach, no to uczyliśmy się. No ja mam super z tego wspomnienia. Bardzo dużo z tego wyniosłam. I przestaliśmy się siebie bać, przestaliśmy się siebie wstydzić, bo to też taka interakcja z ludźmi. Jak ludzie są zadowoleni z twojej roboty, no to pewność siebie oczywiście, że rośnie. I jeszcze chciałabym podkreślić, że stałam się odporna na hasło nie da się, nie da się, nie wolno. Zmieniłam to podejście tak.
Pokaż mi jakieś inne rozwiązanie, a może takie rozwiązanie, a może w ten sposób możemy zrobić, a może taki będzie kompromis. To bardzo pomaga i moim zdaniem pewna siebie osoba nie zamyka się na nowe możliwości, nie zamyka na odpowiedź nie da się. Tylko zaczyna rozmawiać, pyta się, a dlaczego się nie da się, a może w inny sposób, inną drogą możemy jakąś sprawę załatwić. Czwarty krok, czwarty skok właściwie. Jedź na projekty. Ja byłam na wielu projektach z Erasmus Plus i bardzo polecam. Ja tam miałam takie super doświadczenie, bo na czym w ogóle polegały te projekty z Erasmus Plus? Mam na myśli takie tygodniowe z organizacji pozarządowej i nie mam na myśli uczelniany Erasmus Plus, który trwa przez cały semestr, tylko przez tydzień albo kilka dni. I może być tak, wymiana, może być trening kurs, może być seminarium i bardzo lubiłam te projekty, bo dla mnie to był ogromny skok na głęboką wodę, bo nigdy nie jeździłam na jakieś wyjazdy tam, gdzie był język angielski. I nie umiałam jakoś tak wybitnie angielski, do tej pory nie umiem. I podobało mi się to, że w krótkim czasie spotykałam się z tyloma osobami, taki miks kulturowy był, że nauczyłam się w ogóle odnajdywać się w takim środowisku. To jest super, jak umiesz dogadać się z jedną osobą, drugą, trzecią, coraz więcej, coraz częściej, aż nabierasz śmiałości więcej. I podobało mi się to, że potem się nie bałam mówić przed publicznością. Wiem, że nie najlepiej, nie tak perfekcyjny angielski, że żadnego gramatycznego błędu, ale mówiłam, bo wiedziałam, że ludzie mnie rozumieją. I miałam takie przyjemną współpracę z ludźmi. I podobało mi się też to, że coraz częściej ludzie sami do mnie podchodzili się, pytali, ale a jak ty to robisz, że nie boisz się czegoś powiedzieć po angielsku, że nie boisz się powiedzieć o swoich obawach, o odczuciach. Jeszcze miałam taką sytuację, że w pewnym momencie ja sama zaczęłam tłumaczyć na polski osobom głuchym na różne wyjazdy z angielskiego na polski. I dla mnie to była super nagroda, bo miałam już większą wprawę. Osłuchałam się z angielskim, Też nabrałam też wprawę, żeby szybciej mówić po angielsku i nie bać się w ogóle otworzyć buzię. Piąty skok. Piąty skok to wiąże się z innymi osobami. Piąty skok to nie przejmuj się głupotami. Mam na myśli, że potem sama zaczęłam wysyłać swoich niesłyszących znajomych, słyszących i niesłyszących znajomych na projekty. Dlaczego? Bo wiedziałam, że na takich projektach mogą bardzo dużo rzeczy się nauczyć. I spotykałam się z różną reakcją. Od zachwytu do rozpaczy. I pamiętam takie pytanie. A po co mnie tam wysłałaś? Ja nic nie rozumiem, co mówią. Czego ja tam się nauczę? No, a ja nic nie umiem po angielsku. No, różne obawy. Jeszcze takie obawy. A ja myślałam, że tam będą tylko niesłyszące osoby. Ojej, panika. Ja wiedziałam, że to jest panika, że to jest kryzys. Ja też to przechodziłam i ja byłam wyrozumiała na takie obawy. I zależało mi na tym, żeby zaczęli się sami kontaktować z organizatorami, bo na projektach zawsze są organizatorzy. Organizatorzy są od tego, żeby ci pomóc, żeby ci zapewnić wsparcie. Jak nie rozumiesz, co mówią po angielsku, to śmiało proś polską grupę o to, żeby ci przetłumaczyli, żeby ci pomogli ogarnąć całą sytuację. Bo to jest zrozumiałe, że na pierwszy raz no to trudno jest oczekiwać od kogoś, że ktoś będzie ekspertem. No nie, nie będzie. No, dopiero musi oswoić się z sytuacją, zapoznać się z programem, zacząć w ogóle rozmawiać z ludźmi zagranicznymi, bo w szkole na co dzień nie mamy kontaktu z zagranicznymi. No przynajmniej ja nie miałam w szkole. I no jest to normalne, jest to strach, ale nie ma co się skupiać na strachu, tylko się skupiać na działaniu, na zadaniach i spróbować nowe rzeczy robić. I akcja nauką pływania w głębokiej wodzie przez znajomych, moim zdaniem zakończyła się świetnie, bo bardzo często jak wracali, to potem mówi: Ala, dziękuję, bardzo dużo się nauczyłam. W końcu wiem, o co chodzi z tymi projektami. W końcu wiem, że to jest coś wspaniałego, fajnego. I na koniec podsumowanie z mojej strony, żebyście nie bali odmawiać, nie przejmowali się głupotami, żebyście spróbowali pojechać na projekt, jak nie za granicą, to w Polsce, bo w Polsce też odbywają się projekty. Żebyście dbali o dobrą komunikację i żebyście w ogóle zgodnie ze sobą postępowali. Ja dziękuję bardzo. Teraz jest czas na pytania, jeśli macie. Dobra. Chwilkę jeszcze poczekam, bo może ktoś szybciej, wolniej pisać i no 30 sekund. A, jak byłam liderką na projekcie. Oj, <laughs> liderowanie. Na początku bardzo się bałam tego zadania. Ja no tak to przeżywałam, że będę musiała być odpowiedzialna za grupę, bo wtedy jeszcze byli niepełnoletni. Miałam ogromnego stracha. Ale Andrzej to mi tak ustawił psychicznie, że poradzę sobie, na wiele moich pytań odpowiedział i tak, jak pojechałam na projekt, to miałam zderzenie z rzeczywistością. Więcej moja głowa wyolbrzymiała te problemy niż taka była rzeczywistość. I dla mnie na koniec projektu to była nagroda, że tak, poradziłam sobie, że nie dałam strachowi poprowadzić, że bym odmówiła bycie liderem, tylko właśnie spróbowałam z tą rolą i jestem bardzo zadowolona. I co więcej, bardzo mi się podobały spotkania z liderami, bo liderzy z każdego kraju na koniec dnia zazwyczaj się spotykają i mówią, co można poprawić w trakcie projektu, coś tam można ulepszyć. I bardzo mi się podobało, że na koniec dnia tak Aleksander się zapytał, czy rozumiem te spotkania dla liderów i czy nie potrzebuję jakiejś pomocy. Ja mniej więcej rozumiałam, owszem, przyznaję się, że w 100% nie, Ale pamiętam, że no czy chcesz jakoś ci pomóc, a ja pomyślałam, czy mógłbyś przygotować kartkę i pisać głównie hasła w trakcie dyskusji, o czym jest to spotkanie, bo wtedy miałam większą pewność, czy w ogóle nadążam z tematem i czy rozumiem właściwie i adekwatnie potem reagowałam. To było dla mnie bardzo pomocne. Kolejne pytanie widzę. Gdzie można szukać projektów? Projektów można szukać na grupie PL Youth in Action. Jeszcze można na naszej stronie HEureka Generator. Można w różnych organizacjach pozarządowych, które się specjalizują w tym. I jeszcze polecam stronę internetową salto.net. Na razie tyle widzę tych pytań. Jeśli wszystko wyjaśniłam, to bardzo dziękuję za Twoją obecność, za uwagę. Mam nadzieję, że nie było nudno jak na wykładzie. Na niektórych wykładach jak bywało nudno. I do zobaczenia za miesiąc, bo za miesiąc będzie kolejny webinar. Już kolejna osoba poprowadzi. Oczywiście będzie informacja na Facebooku i na Instagramie. Zachęcam do oglądania, do polubienia i mam nadzieję, że do zobaczenia za miesiąc. Dobrego dnia, wszystkiego dobrego.